Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się sakwie przedniej Kross Roamer. Opowiem Wam o jej funkcjonalności, materiałach, z jakich została wykonana oraz o tym, jak sprawdza się w praktyce podczas moich rowerowych wypraw. Zobaczycie, jakie ma zalety i dlaczego warto rozważyć jej zakup. Zapraszam do oglądania. Komplet sakw przednich Roamer Front Bag. Sakwy Roamer Front Bag to niezastąpione akcesorium rowerowe na dalsze wycieczki. Przeznaczone jest zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. System łatwego montażu umożliwia samodzielne umieszczenie ich na bagażniku z przodu roweru. Wyposażenie torby Roamer. Sakwy rowerowe Kross posiadają pokrowiec przeciwdeszczowy, dzięki czemu nie ma obawy, że zmoczy je deszcz czy śnieg albo że będą narażone na inne trudne warunki atmosferyczne. Właśnie to czyni je niezbędnym wyposażeniem na każdą dalsza rowerowa podróż. Wyposażone S A w dużą kieszeń główna, łączna pojemność to A Z dwanaście litrów. Każdej z kieszeni, zamykana na dwie sprzączki w kolorze czarnym oraz dodatkowo w siateczkę na przodzie, dzięki której najbardziej przydatne podczas jazdy rzeczy mogą być zawsze na wyciągnięcie ręki. Jednocześnie torba nie jest ciężka, waży tylko siedemset dwadzieścia gramów, co przy tych rozmiarach czyni ja bardzo funkcjonalna w użyciu. Wykonanie i użytkowanie. Sakwy Kross Roamer Front Bag wykonane S A z materiału poliester sześćset D, który jest tworzywem sztucznym odpornym na plamy i zabrudzenia, a także łatwym w codziennym użytkowaniu, czyszczeniu i praniu. Dodatkowym atutem toreb rowerowych Kross jest spod, który został wzmocniony guma, dzięki czemu jest wytrzymały i odporny na przetarcia. Sprawia to, że sakwy długo zachowają dobry stan i będzie służyć podczas wielu rowerowych wycieczek. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o sakwie przedniej Kross Roamer. Mamy nadzieję, że informacje, które przedstawiliśmy, pomogły Wam lepiej zrozumieć jej funkcjonalność i zalety. Niezależnie od tego, czy planujecie długie wyprawy rowerowe, czy krótkie przejażdżki, ta sakwa z pewnością spełni Wasze oczekiwania. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z nowościami ze świata rowerów. Do zobaczenia w następnym odcinku.